To jest szósta powódź. I nic się nie robi ku temu. Nigdy nie jestem pewien, jaka ta woda będzie, czy duża, czy mała. Ale wiem tylko jedno, że jak przyjdzie duża woda, może budynek tutaj odpalony.
Ja mam nadzieję, że ta woda gwałtownie przychodzić nie będzie, że ona będzie stopniowo, powoli wypełniać ten polder, no, zgodnie z zadaniami. W obu miejscowościach nikt nie wyraził chęci ewakuacji, natomiast no, w zależności od rozwoju sytuacji ja podejmę decyzję i w określonych godzinach w drugiej połowie dnia będziemy na wszelki wypadek podstawiać tu autobusy. W tej chwili przygotowujemy w szkole miejsca do tej ewakuacji.
Trzeba pilnować, nie możemy się gdzieś ulokować gdzie indziej, żeby na stałe, bo nie zostawimy tutaj tego wszystkiego.
Dokądś woda może być? No spodziewamy się najgorszego, ale mam nadzieję, że będzie mniej.
A w 97 jak było?
Do połowy tego ewakuować. Każdy chce pilnować dobytku.
Mhm.
Także na 100% ich stąd się nikt nie będzie ewakuował. A poza tym mamy górkę, tam widzi pani? To z przodu?
Mhm.
Tam woda nie dochodzi.
Zdajemy sobie sprawę, że topografia terenu jest urozmaicona i pewna liczba nieruchomości ma szansę nie być zalana. Natomiast na pewno nie będzie na pewno nie będzie możliwości dojazdu i dojścia suchą nogą do tych nieruchomości. Będzie również problem, jeśli chodzi o zasilanie w wodę, zasilanie w prąd w tych zalanych nieruchomościach. Stąd nawet jeżeli ktoś zdecydowałby się na pozostanie, co mocno odradzamy, no to życie tutaj będzie przez najbliższych kilka dni bardzo utrudnione. Tutaj podobnie jak to prognozowano wczoraj, sam Wrocław to jest piątek rano, tutaj fala powinna pojawić się we czwartek po południu. Te godziny i daty nie uległy zmianie, natomiast nieco więcej jest wody.
Tak, żeby miarkę zobaczyć dokładnie, ile jest na miarce wody.
Ile jest?
7,1 już się podniosła od godziny 9 bardzo dużo. Było 7,00 o 9.